Naszą podróż rozpoczynamy w Japonii, kraju słynącym z innowacyjności i odwagi w inżynierii. To tutaj, pod wzburzonymi wodami cieśniny Tsugaru, znajduje się Tunel Seikan, najdłuższy tunel kolejowy świata, którego podwodny odcinek liczy sobie aż 23,3 km. Budowa tego giganta trwała 17 lat i pochłonęła ogromne ilości materiałów oraz wysiłku tysięcy ludzi. Tunel Seikan łączy dwie główne wyspy Japonii, Honshu i Hokkaido, które przez wieki oddzielały wzburzone wody cieśniny. Dzięki tunelowi podróż między tymi wyspami skróciła się o ponad połowę, otwierając nowe możliwości komunikacyjne i handlowe dla milionów ludzi. Zlokalizowany w strefie aktywnej sejsmicznie, tunel został zaprojektowany tak, aby wytrzymać nawet najsilniejsze trzęsienia ziemi. Specjalne konstrukcje i systemy bezpieczeństwa chronią go również przed groźnymi falami tsunami, które nawiedzają ten region. Tunel Seikan to dowód na to, że dla ludzkiej pomysłowości nie ma rzeczy niemożliwych.